Kolejnym typem okapów yy, kuchennych jest to typ okapy kuchenne do zabudowy. Przy wyborze takiego okapu musimy zwracać uwagę na rezonans, jaki może wytworzyć szafka, gdy okap będzie zabudowany. Przy tańszych modelach ten rezonans jest większy, bardziej go słychać. Przy droższych modelach, które mają lepsze silniki, ten rezonans jest praktycznie niesłyszalny. Należy ten aspekt wziąć pod uwagę podczas wybierania okapu kuchennego. Zaletą takich okapów jest to, że mamy dodatkową powierzchnię w szafce. Dlatego bardzo często w małych kuchniach projektanci stosują okapy do zabudowy. Wyróżniamy tutaj dwa typy. Teleskopowe, które możemy wysunąć z szafki i gdy wysuniemy, to one zaczynają swoją pracę, albo tak zwane wkłady do zabudowy. Nie wymagają żadnej operacji, tylko włączamy na żądany bieg i już pracują. Generalnie polecam te okapy, gdyż tam mamy miejsce na to, aby zamontować solidny silnik i naprawdę skuteczność takich okapów jest o wiele lepsza niż okapów teleskopowych.